Będę wymieniał firmy według kolejności tak, jakie były ustalone przy wyjeździe. I też bardzo bym prosił tak, żeby może aż tak się te życzenia się nie rozbijały tak w nieskończoność. Też bym prosił, żeby nie puszczać plików dźwiękowych czy jakichś tam piosenek z racji tego, że ostatnio był taki, no trochę było do przesady, za dużo tego. Dużo 100 lat, 100 lat było. A co za dużo, to niezdrowo. Także do brzegu, także pierwszą firmą, którą zapraszam, jest to firma Agromax. Proszę bardzo.
Dobra, to ja tak powiem, dziękuję za zaproszenie, za konwój i tak do urodzin wszystkiego najlepszego, żebyśmy się spotkali na następny za rok i za dwa i wszystkiego najlepszego, do zobaczenia na wirtualnych trasach.
Dziękujemy ślicznie, Maćku, za życzenia. Także następną firmą, która jest w kolejności, będzie to Promil Trans. Proszę bardzo.
A więc wszystkiego najlepszego, obyśmy się spotkali za rok w takim samym gronie i nie wiem, sukcesów. <laughs>
Dziękujemy, Juchas, dziękujemy.